Na sto metrów bardzo brzydkiego pierdzielnąłem Robina. Jest mi tak za siebie wstyd, że idę do domu. Kurna, no please. Z okazji fake pikniku na pierwszego lipca tam stoi cel na stu metrach. Postaramy się go trafić, tak dla zabawy. O, dołem poszło. Ciekawe. A, bo wziąłem z grotem sto dwadzieścia, a nie z grotem osiemdziesiąt, więc jest taka różnica w celowaniu. Teraz lżejsza strzała. Gumu. czterdzieści grainów różnicy, <laughs> a ta jest w celu, a tamta jest w ziemi. Siedzi. <laughs>